W samym sercu Rzymu, otoczone wysokimi murami, znajduje się najmniejsze państwo świata. Watykan zajmuje zaledwie 44 hektary, a mimo to jego wpływ sięga najdalszych zakątków globu. To tutaj bije serce Kościoła katolickiego, a papież jako jego zwierzchnik sprawuje duchową władzę nad miliardami wiernych. Watykan to nie tylko siedziba głowy Kościoła, lecz także symbol ciągłości chrześcijaństwa i centrum jednej z najstarszych instytucji w historii ludzkości. Za jego murami znajdują się jedne z najcenniejszych dzieł sztuki, archiwalne dokumenty o ogromnym znaczeniu i sekrety, które od wieków budzą ciekawość świata. Każdego roku do Watykanu przybywają miliony pielgrzymów i turystów, pragnących ujrzeć monumentalną Bazylikę Świętego Piotra, zwiedzić muzea watykańskie i poczuć atmosferę tego niezwykłego miejsca. To tu zapadają kluczowe decyzje dla Kościoła, odbywają się konklawe wybierające nowego papieża, a historia splata się z teraźniejszością w nieustannym dialogu między tradycją a współczesnością. Watykan pozostaje jednocześnie duchowym centrum i politycznym organizmem. Jest niezależnym państwem, lecz jego znaczenie wykracza daleko poza granice jego murów. To miejsce, gdzie wiara, władza i historia przenikają się w sposób, który od stuleci fascynuje i intryguje ludzi na całym świecie. Zanim Watykan stał się duchowym centrum chrześcijaństwa, jego ziemie miały zupełnie inne przeznaczenie. W czasach starożytnego Rzymu obszar ten znajdował się poza granicami miasta i był znany jako Ager Vaticanus. Było to miejsce bagniste i mało przyjazne do zamieszkania, choć z czasem powstały tam wille rzymskich arystokratów oraz ogrody cesarskie. W I wieku naszej ery na Wzgórzu Watykańskim znajdował się cyrk zbudowany przez cesarza Kaligulę, a następnie rozbudowany przez Nerona. To właśnie tam miały miejsce brutalne egzekucje pierwszych chrześcijan, oskarżanych o podpalenie Rzymu. Według tradycji jednym z męczenników straconych w tym miejscu był apostoł Piotr, jeden z najbliższych uczniów Jezusa Chrystusa.
Zgodnie z przekazami historycznymi został ukrzyżowany głową w dół na rozkaz Nerona, a jego ciało pochowano w pobliżu miejsca kaźni. Grób Piotra szybko stał się miejscem kultu i pielgrzymek pierwszych chrześcijan. W IV wieku, po zalegalizowaniu chrześcijaństwa przez cesarza Konstantyna Wielkiego, na tym świętym miejscu wzniesiono pierwszą bazylikę świętego Piotra. Była to monumentalna świątynia, mająca upamiętnić męczeństwo apostoła i podkreślić rosnącą rolę chrześcijaństwa w Imperium Rzymskim. Z biegiem wieków Watykan stał się nie tylko miejscem kultu, ale także centrum władzy Kościoła. Choć przez pewien czas papieże rezydowali w innych częściach Rzymu, a nawet w Awinionie, to właśnie Wzgórze Watykańskie stało się ostatecznie ich główną siedzibą. Kolejni papieże rozbudowywali kompleks pałacowy, wznosili nowe świątynie i umacniali znaczenie Watykanu jako serca chrześcijańskiego świata. Od miejsca męczeństwa i pokory do bastionu duchowej i politycznej potęgi. Tak narodził się Watykan, który przez wieki miał kształtować losy Kościoła i całej Europy. Historia papiestwa sięga czasów apostolskich, a jego pierwszym zwierzchnikiem był święty Piotr, uczeń Jezusa Chrystusa. To on, według tradycji, otrzymał od Chrystusa klucze do Królestwa Niebieskiego i stał się fundamentem Kościoła. Jego następcy, choć początkowo nie nosili tytułu papieża, przewodzili wspólnocie chrześcijańskiej, broniąc jej wiary i kształtując doktrynę w czasach prześladowań. Wraz z rosnącym znaczeniem chrześcijaństwa i jego uznaniem przez cesarza Konstantyna Wielkiego rola biskupa Rzymu zaczęła się umacniać, czyniąc go najwyższym autorytetem w sprawach duchowych. Przez stulecia papiestwo odgrywało kluczową rolę w historii Europy, nie tylko jako instytucja religijna, ale także jako siła polityczna. Władza papieży rosła, czyniąc ich jednymi z najpotężniejszych postaci średniowiecznego świata. Niektórzy z nich, jak Grzegorz Wielki czy Leon III, przyczynili się do ugruntowania chrześcijaństwa i kształtowania cywilizacji zachodniej. Inni, jak Innocenty III, sprawowali niemal absolutną władzę nad europejskimi monarchami. Z biegiem lat wokół papiestwa narastały kontrowersje. Schizma zachodnia, okres wojen i korupcji w kurii rzymskiej, a także czasy renesansowych papieży, którzy bardziej interesowali się sztuką i polityką niż duchowością, osłabiły autorytet Stolicy Apostolskiej. Reformacja w XVI wieku wstrząsnęła Kościołem i podważyła nieomylność papieży. Odpowiedzią na ten kryzys był Sobór Trydencki, który umocnił katolicką doktrynę i przywrócił dyscyplinę w Kościele. Kolejne wieki przyniosły zmiany, które ukształtowały współczesne papiestwo. W XIX wieku papież Pius IX ogłosił dogmat o nieomylności papieskiej, a w XX wieku Pius VII zmierzył się z wyzwaniami II wojny światowej.
Jan XXIII zainicjował Sobór Watykański II, który zreformował Kościół, a Jan Paweł II, pierwszy papież z Polski, odegrał kluczową rolę w upadku komunizmu w Europie. Współczesne papiestwo zmaga się z nowymi wyzwaniami. Globalizacja, kryzysy moralne i postępująca laicyzacja społeczeństw wymagają od papieży nie tylko duchowego przewodnictwa, ale także umiejętności dialogu ze światem. Od czasów świętego Piotra po dzień dzisiejszy urząd papieski niezmiennie pozostaje symbolem jedności Kościoła i strażnikiem jego tradycji, choć jego rola w świecie nieustannie się zmienia. Przez wieki papieże sprawowali władzę nie tylko duchową, ale także świecką, rządząc rozległymi terenami znanymi jako państwo kościelne. Przetrwało ono przez ponad 1000 lat, obejmując znaczną część dzisiejszych Włoch. Jednak w XIX wieku proces zjednoczenia Włoch doprowadził do stopniowego ograniczania papieskich posiadłości, aż w końcu w 1870 roku wojska włoskie wkroczyły do Rzymu, odbierając papieżowi jego ziemię. Pius IX odrzucił nową rzeczywistość i ogłosił się więźniem Watykanu. Przez kolejne dziesięciolecia Stolica Apostolska znajdowała się w stanie konfliktu z władzami Włoch, nie uznając ich zwierzchnictwa nad dawną siedzibą papiestwa. Rozwiązanie tego sporu nastąpiło dopiero w 1929 roku, kiedy to papież Pius XI i premier Włoch Benito Mussolini podpisali traktaty laterańskie. Na mocy tego porozumienia powstało niezależne państwo watykańskie, najmniejsze na świecie zarówno pod względem powierzchni, jak i liczby mieszkańców. W zamian za uznanie suwerenności Watykanu Kościół katolicki oficjalnie zaakceptował nowo utworzone Królestwo Włoch i jego stolicę w Rzymie. Dziś Watykan to nie tylko centrum religijne, ale także funkcjonujące państwo z własnym systemem administracyjnym i politycznym. Na jego czele stoi papież, który pełni funkcję zarówno głowy Kościoła katolickiego, jak i suwerena państwa watykańskiego. W sprawach wewnętrznych wspiera go gubernatorat państwa watykańskiego, odpowiedzialny za kwestie administracyjne i gospodarcze. Istnieje także kolegium kardynalskie, które doradza papieżowi i wybiera jego następcę w czasie konklawe. Choć Watykan nie posiada armii w tradycyjnym znaczeniu, jego bezpieczeństwa strzeże Gwardia Szwajcarska, formacja wojskowa istniejąca od XVI wieku. Państwo watykańskie posiada również własne instytucje finansowe, system pocztowy, media i służby porządkowe. Jego niewielkie terytorium kryje w sobie jedne z najważniejszych zabytków i dzieł sztuki, a jego znaczenie wykracza daleko poza fizyczne granice, czyniąc go jednym z najbardziej wpływowych ośrodków na świecie. Watykan od wieków otoczony jest aurą tajemnicy, będąc miejscem, gdzie decyzje zapadają za zamkniętymi drzwiami, a dostęp do najważniejszych dokumentów i sekretów Kościoła jest ściśle strzeżony. Niektóre tajemnice Watykanu są oficjalnie uzasadnione względami bezpieczeństwa i tradycji, inne owiane są legendami i teoriami spiskowymi, które rozpalają wyobraźnię historyków i badaczy.
Od sekretów konklawe, przez zaginione dokumenty i artefakty, aż po niewyjaśnione wydarzenia, tajemnice Watykanu budzą fascynację i liczne pytania, na które często nie ma jednoznacznych odpowiedzi. Jednym z najbardziej strzeżonych procesów w Watykanie jest wybór nowego papieża. Konklawe, które odbywa się w Kaplicy Sykstyńskiej, jest całkowicie odizolowane od świata zewnętrznego. Kardynałowie zamykają się w murach Watykanu, nie mają dostępu do telefonów, internetu ani żadnych zewnętrznych źródeł informacji. Tajność głosowań i całego procesu budzi wiele spekulacji. Historyczne przekazy wspominają o okresach, gdy wybór papieża był wynikiem silnych wpływów politycznych, nacisków zewnętrznych lub wręcz korupcji. Niektóre wybory budziły kontrowersje, a pojawiające się po latach relacje sugerują, że nie zawsze decyzja była wyłącznie efektem duchowej refleksji kardynałów. Wielką tajemnicą Watykanu pozostaje również jego archiwum, przechowujące tysiące nieujawnionych dokumentów. Archiwum Apostolskie Watykanu, dawniej nazywane Tajnym Archiwum Watykańskim, jest jedną z najbardziej strzeżonych bibliotek świata. Znajdują się tam dokumenty sięgające ponad 1000 lat wstecz, obejmujące korespondencję papieską, tajne raporty z różnych epok, zapisy procesów inkwizycyjnych, a nawet nieznane wcześniej manuskrypty. Niektóre z nich dotyczą tak kontrowersyjnych wydarzeń jak proces Galileusza, tajne raporty o objawieniach maryjnych czy kościelne dokumenty związane z II wojną światową. Dostęp do tych zbiorów jest niezwykle ograniczony i nawet historycy mogą przeglądać jedynie wybrane materiały, co rodzi spekulacje o dokumentach, które nigdy nie ujrzały światła dziennego. W Watykanie mogą znajdować się również relikwie i artefakty o nieznanej wartości historycznej i religijnej. Istnieją teorie sugerujące, że Stolica Apostolska przechowuje przedmioty o ogromnym znaczeniu, takie jak fragmenty Arki Przymierza, oryginalne Ewangelie, a nawet dowody na istnienie Chrystusa. Inne spekulacje dotyczą zaginionych skarbów, które mogły trafić do Watykanu na przestrzeni wieków. Nie brakuje też przypuszczeń, że część dzieł sztuki i cennych manuskryptów została ukryta, aby uniknąć kontrowersji związanych z ich treścią lub pochodzeniem. Watykan to także miejsce wielu niewyjaśnionych wydarzeń i kontrowersji. Jednym z najbardziej tajemniczych przypadków jest śmierć papieża Jana Pawła I, który zmarł w 1978 roku zaledwie 33 dni po swoim wyborze. Oficjalna przyczyna śmierci to atak serca, ale okoliczności jego zgonu do dziś budzą spekulacje. Niejasności wokół sposobu, w jaki odnaleziono ciało papieża, brak autopsji i doniesienia o rzekomych nieprawidłowościach finansowych w Watykanie w tamtym czasie doprowadziły do licznych teorii spiskowych, sugerujących możliwość udziału osób trzecich w jego nagłej śmierci. Kolejną zagadką pozostaje sprawa Emanueli Orlandi, córki watykańskiego urzędnika, która zaginęła w 1983 roku. Mimo wielu teorii na temat jej losu, w tym możliwego związku z mafią, tajnymi służbami i osobami z Watykanu, jej zaginięcie pozostaje jedną z największych niewyjaśnionych spraw w historii współczesnego Rzymu.
Co jakiś czas pojawiają się nowe poszlaki sugerujące, że Watykan może wiedzieć więcej, niż oficjalnie przyznaje, ale do dziś nie przedstawiono żadnych ostatecznych dowodów rozwiązujących tę zagadkę. Wielu badaczy sugeruje, że Watykan może posiadać wiedzę, która zmieniłaby sposób, w jaki postrzegamy historię i religię. Niektóre teorie mówią o ukrytych Ewangeliach, dokumentach potwierdzających istnienie zaginionych cywilizacji, a nawet dowodach na kontakty Kościoła z obcymi cywilizacjami. Choć większość tych spekulacji opiera się na domysłach i brakuje im potwierdzenia, nie można zaprzeczyć, że Watykan od wieków jest strażnikiem tajemnic, które mogą nigdy nie ujrzeć światła dziennego. Niezależnie od tego, ile z tych teorii jest prawdą, a ile jedynie wytworem ludzkiej wyobraźni, jedno pozostaje pewne. Watykan od wieków wzbudza ciekawość, a jego sekrety, zarówno te oficjalne, jak i te, które pozostają jedynie legendą, wciąż fascynują ludzi na całym świecie. Współczesny Watykan, choć najmniejsze państwo na świecie, odgrywa istotną rolę na arenie międzynarodowej. Jego wpływ wykracza daleko poza granice Rzymu i Stolicy Apostolskiej, kształtując zarówno kwestie polityczne, jak i duchowe. Papież, jako głowa Kościoła katolickiego, jest także jednym z najważniejszych liderów moralnych współczesnego świata. Watykan angażuje się w globalne sprawy, oferując swoje pośrednictwo w konfliktach, promując wartości pokoju, sprawiedliwości i poszanowania godności ludzkiej. Choć Watykan nie posiada armii ani tradycyjnej polityki zagranicznej, jego działania w zakresie dyplomacji są szeroko doceniane. Stolica Apostolska utrzymuje stosunki dyplomatyczne z większością państw na świecie, a jej ambasadorowie, zwani nuncjuszami apostolskimi, pełnią rolę mediatorów w trudnych międzynarodowych sporach. Papież, z racji swojej pozycji, często spotyka się z przywódcami państw, angażując się w rozmowy na temat ochrony praw człowieka, przeciwdziałania wojnom oraz rozwiązywania kryzysów humanitarnych. Watykan pełni funkcję moralnego przewodnika, a jego głos w sprawach światowych często zyskuje szacunek i uwagę rządów i organizacji międzynarodowych. Ważnym aspektem współczesnej działalności Watykanu jest jego zaangażowanie w dialog międzyreligijny. Papież, jako najwyższy duchowy autorytet katolików, stara się budować mosty z przedstawicielami innych wyznań i religii. Watykan organizuje spotkania, konferencje i pielgrzymki, które mają na celu promowanie zrozumienia i współpracy między religiami. Dialog z religią żydowską, muzułmańską, prawosławną oraz z innymi wspólnotami wierzeń jest fundamentem współczesnej polityki Watykanu. Papież Franciszek szczególnie podkreśla rolę wzajemnego szacunku, miłości i pokoju w relacjach między ludźmi różnych wyznań.
Watykan angażuje się również w kwestie społeczne i ekonomiczne, apelując o sprawiedliwość społeczną, walkę z ubóstwem i nierównościami, a także o ochronę środowiska. Papież Franciszek wielokrotnie podkreślał konieczność walki ze zmianami klimatycznymi i zanieczyszczeniem środowiska, nawołując rządy do podjęcia działań na rzecz zrównoważonego rozwoju. Jego encyklika Laudato Si stała się manifestem papieskiej troski o planetę, stanowiąc apel do ludzkości o wspólną odpowiedzialność za przyszłość Ziemi. Współczesny Watykan to zatem miejsce, które nie tylko pełni duchową rolę dla miliardów katolików na świecie, ale także angażuje się w ważne sprawy polityczne, społeczne i ekologiczne. Jego głos w sprawach globalnych jest nadal słuchany, a Watykan, mimo swojej małej powierzchni, pozostaje jednym z najistotniejszych punktów na mapie współczesnego świata. Watykan to miejsce o niezwykłej historii, które przez wieki odgrywało kluczową rolę w kształtowaniu nie tylko losów Kościoła katolickiego, ale i całego świata. Jego początki sięgają czasów święta Piotra, pierwszego papieża, którego męczeństwo na Wzgórzu Watykańskim zapoczątkowało powstanie tego miejsca jako duchowego centrum chrześcijaństwa. Przez wieki Watykan rozrastał się, stając się sercem Kościoła, a papieże kształtowali nie tylko życie religijne, ale i polityczne Europy oraz całego świata. Watykan to nie tylko historia, ale także miejsce, które współczesne społeczeństwo postrzega jako symbol duchowości, moralności i pokoju. Jego rola na arenie międzynarodowej, angażowanie się w dialog międzyreligijny oraz promowanie wartości sprawiedliwości, pokoju i troski o środowisko pokazuje, że Watykan nie jest tylko małym państwem, ale wciąż ma wielki wpływ na globalne sprawy. Mimo swojej niewielkiej powierzchni, Watykan jest jednym z najważniejszych graczy na światowej scenie, który ma moc inspirowania i kierowania światem ku lepszemu. W przyszłości Watykan prawdopodobnie nadal będzie odgrywać rolę duchowego przewodnika, ale także lidera w kwestiach społecznych, etycznych i ekologicznych. Jego głos w sprawach dotyczących pokoju, ochrony praw człowieka i ochrony naszej planety stanie się jeszcze bardziej istotny, jako że świat zmaga się z wyzwaniami XXI wieku. Choć tajemnice Watykanu wciąż pozostają nieodkryte, jego historia i przyszłość pozostają nierozerwalnie związane z losami Kościoła katolickiego i globalnej społeczności. To miejsce, które nieustannie fascynuje, a jego wpływ na świat nie słabnie mimo upływu wieków. Dziękuję za obejrzenie filmu do końca. Zostaw komentarz i subskrybuj mój kanał. Sprawdź również polecane filmy.